Adrian, wygrywacie mecz z Al-Maj Marki. Paradoksalnie to było ważne spotkanie, bo cały czas utrzymuje was ono w grze o trzecie miejsce. To jest tak, że wy o tym rozmawiacie, że te szanse są jeszcze spore, czy jednak traktujecie to w kategorii takiego dodatku? Najważniejsze, że udało się w miarę pewnie zapewnić to utrzymanie, a co będzie więcej, to po prostu w ramach właśnie jakiegoś bonusu.
To znaczy ja powiem tak, no mecz był bardzo ważny, bo wiadomo, zdajemy z tego sprawę, że wygrana dzisiejsza nasza z Almajem, no i ewentualna porażka Szyb z Almarem sprawia, że za tydzień mamy fajny mecz, tak?
To prawda.
O fajne miejsce na koniec sezonu. No a ogólnie, co ja mogę powiedzieć, plany były takie, no liczyliśmy, że będzie inna frekwencja na ten sezon, no bo nie ma co się ukrywać, jestem wręcz pewny, że jak gdyby w meczu z Almarem, nawet z Tulewo, jakby było więcej ludzi, na zmianę przede wszystkim tych podstawowych, no to to mogłoby wyglądać dużo inaczej, tak?
Znaczy powiem ci tak, wy dopiero w szóstej kolejce przyjechaliście pełnym składem.
Dokładnie, dokładnie. To właśnie to była ta bolączka i o tym też dużo żeśmy rozmawiali, no bo tak jak mówię, no mi się wydaje, że gdybyśmy mieli ten skład optymalnie od samego początku, no to byłoby w ogóle inaczej to by wyglądało, nie?
No ja myślę, że też dużo osób właśnie w taki sposób was traktowało, bo jednak wy przychodziliście tutaj z drugiej ligi jako taki hegemon, który wszystkich tam rozstawia po kątach poza tym jednym spotkaniem, ale czy też można tak trochę powiedzieć, że być może ta pierwsza liga czymś was zaskoczyła, że jednak no oczywiście wiadomo, że ten poziom jest wyższy niż w drugiej, ale wydaje się, że właśnie gdyby cały czas był ten optymalny skład, to tutaj realne byłoby nawet powalczyć o mistrzostwo? Czy to jest jednak za dużo powiedziane?
To znaczy, powiem tak, no każdy z nas wiedział, że pierwsza liga to już nie będzie to samo co w drugiej lidze, że to nie będzie zabawa, tak? No ale tak jak mówię, no moim zdaniem frekwencja, przede wszystkim frekwencja, bo mówię, no mecz z Almarem, który przegraliśmy bodajże, nie wiem, 5-6 czy tam 4-5, z jedną zmianą, tak, bo to był mecz.
Tak.
A jestem pewien, żeby tam było, nie wiem, dwóch, trzech ludzi na zmianę, tym bardziej właśnie takich osób typu właśnie z podstawowego składu, no to 3 punkty można by było powalczyć, tak? I w tym momencie byśmy w ogóle wyglądali w innym miejscu, być może nawet byśmy mówili o walce o złoto, nie?
Byli w innym miejscu. Być może, być może. Powiedz mi tak, odsuwając jakby to, że perspektywa porażki Autoszyb daje wam jeszcze szansę o to, żeby tutaj powalczyć o coś więcej. Kto będzie mistrzem tych rozgrywek? Być może cały czas to mogą być Autoszyby. A twoim zdaniem Prewbud, Almar?
To znaczy, ja powiem tak moim zdaniem, no na razie z gry wszystko wskazuje, że będzie to Tulewo, tak? Chociaż mam nadzieję, że ten mecz Tulewo, które będzie grało o mistrza z Almarem, no, że będzie po prostu takim dniem, gdzie będzie po prostu fajna piłka i zobaczymy, kto będzie lepszy, tak?
A dzisiaj, jeżeli chodzi o ten mecz Szyb z Almarem, bo to spotkanie dosłownie za no tak, godzinkę pewnie.
No nie,
I tak jak mówię, ale odsuwając jakby te twoje sympatie, bo wiadomo, że będziesz tutaj kibicował Almarowi, ale wierzysz w to, że Almar tutaj to spotkanie dość spokojnie rozstrzygnie na swoją korzyść?
to znaczy wiem, że to nie będzie spokojne spotkanie, no to na pewno, tak? Wiem, że się szyby postawią, ale no liczę po cichu, że właśnie, że Adam Baran tam coś jednak bramkę sezonu strzeli.
No zobaczymy tylko, co ta bramka będzie ważyła.
<laughs> Po oknach lubi strzelać. <laughs>
Co ta bramka będzie ważyła. A tak jakbyś w tym momencie no, podsumował już powoli wasz występ, bo chociaż wiadomo, że też on będzie determinowany jakby tym końcowym rozstrzygnięciem. Jaka to byłaby szkolna nota?
Ten sezon cały, tak? No myślę, że z powodu początku sezonu to tak myślę, że mocne 3 z plusem. Końcóweczka trochę pociągnęła teraz nas, ale <laughs> niech będzie.
Ja bym dał takie 4 z minusem nawet.
4 minus.
Nie wiem, co wolisz czasami, czy lepiej dostać 4 mniej, czy lepiej dostać 3 z plusem. Zawsze w szkole była taka rozkminka. Adrian, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się na ostatniej kolejce. No i tak jak powiedziałeś, bo to by się fajnie ułożyło. Pierwsza drużyna z drugą o mistrzostwo i trzecia z czwartą o trzecie miejsce. Także tego sobie chyba życzymy.
O trzecie miejsce, tak. Oby tak było. Oby tak było.
Niech będzie, niech ci będzie. Dzięki i powodzonka.
Dzięki.